Elena didn't sleep well. Last Friday, Amy and her family went away for the weekend. Elena went too. They didn't go camping or stay in a hotel. They stayed in a hostel. W zeszły piątek Amy i jej rodzina wyjechali na weekend. Elena pojechała także. Oni nie pojechali na kemping ani nie zostali w hotelu. Oni zostali w hostelu. The first night Elena didn't sleep well. Ew, is that a spider? Where? There, on my backpack. Oh no, it's inside my sleeping bag. Don't panic, Elena. It didn't go inside. It's here, on your torch. Pierwszej nocy Elena nie spała dobrze. Czy to jest pająk? Gdzie? Tutaj, na moim plecaku. O nie, jest w środku mojego śpiwora. Nie panikuj, Elena. On nie wszedł do środka. Jest tutaj, na twojej latarce. They didn't have bikes at the hostel, so the next day Amy, Elena and Mr. and Mrs. Rayleigh went for a walk. Oni nie mieli rowerów w hostelu, więc następnego dnia Amy, Elena, pan i pani Rayleigh poszli na spacer. It's getting cold, Dad. Where's your coat, Elena? I didn't bring one. Don't worry, Elena. Here, have my coat. Robi się zimno, tato. Gdzie jest twój płaszcz, Elena? Nie zabrałam go. Nie przejmuj się, Elena. Proszę, weź mój. That evening they didn't want to eat in a restaurant. They decided to cook at the hostel. Tego wieczoru oni nie chcieli zjeść w restauracji. Oni zdecydowali się zjeść w hotelu. Ugotować coś w hotelu. Do you want one sausage or two, Elena? Elena doesn't eat meat. Sorry, Elena, I didn't tell Dad. Well, what about a nice cheese sandwich? Apsiu! Oh dear. Czy chcesz jedną kiełbaskę, a może dwie, Elena? Elena nie je mięsa. Przepraszam, Elena, nie powiedziałam mojemu tacie. A co powiesz na fajną kanapkę z serem? A psik! Ojejku.